Ja jestem w polityce nie po to, żeby zająć posadę jakąś, tylko żeby zmienić Polskę. I to jest trudna robota, bo trzeba zrozumieć, polityk nie może, żeby wygrać wybory, polityk musi mówić to, co ludzie chcą usłyszeć. Ja tego nie mogę mówić, bo jeżeli ja będę mówić to, co ludzie, to po co jestem potrzebny? To ludzie mogą sami siebie słuchać, prawda? Po co ja jestem potrzebny? Ja muszę mówić co innego niż ludzie chcą, ja muszę mówić prawdę. Prawdą się nie wygrywa wyborów, wie pan, nie wygrywa pan, nie zdobywa pan kobiety mówiąc masz dwa pryszcze, prawda? Trzeba powiedzieć, że jesteś najładniejsza na świecie. No i tak samo politycy mówią wyborcom, jesteście wspaniali, tutaj tego, kłamią w żywe oczy. A ludzie to łykają jak czapla żaby
I mamy jak mamy.
i mamy jak mamy niestety. No i
No ale dostaliście się do parlamentu jako Konfederacja.
tak, weszliśmy jednak głosząc prawdy nieprzyjemne. Nieprzyjemne. Akurat nasza partia mówi otwarcie, że zlikwiduje 500+. No, jak to jest 500? Skąd biorą te 500+? No, zabiorą 700, 200 wydają na urzędników, na urzędników, którzy robią, a 500 dadzą.
Na infrastrukturę i żeby to później... Tak, oczywiście.
No. Czyli musimy na tym stracić, tylko głupi ludzie tego nie rozumieją, bo te 700 to idzie w podatkach, tu złotówka, tam złotówka, tam złotówka, a 500 dostaje i widzi, że jest 500, prawda? To widzi.
Socjotechnika tak zwana.
Tak, no tak to działa, no tak to się działa na idiotów. Bo wie pan, jest takie stare greckie powiedzenie, co to jest demokracja. Otóż demokracja są to rządy osłów prowadzonych przez hieny. No i tutaj mam do wyboru, bo nie wiem, czy pan wie, że są cztery gatunki hien.
Tego nie wiem, bardzo chętnie posłucham.
Cetkowana hiena, tam jakieś tam są cztery gatunki. Nie bo zajrzyj do Wikipedii, tam jest wymienione. I tutaj też mamy tam PO, PiS, SLD, PSL, prawda, różne gatunki hien. I one rządzą tymi osłami, a te głupie osły sobie porykują, że sobie zmieniły jedne hieny na drugie hieny, <laughs> prawda? I im się wydaje, że coś na tym zyskają. Bo żeby powiedzieć różnicę, prawda? Prawica między prawicą a lewicą. Prawica uznaje zasadę chcącemu nie dzieje się krzywda. No. I teraz pan dzisiaj ma ustrój niewolniczy i może pan sobie wybrać pana. Jeden pan każe pańskie dziecko posłać do szkoły w wieku lat 7, drugi w wieku lat 6, a trzeci w wieku lat 5, ale żaden się nie zgodzi, żeby to pan sam decydował, w jakim wieku posłać dziecko do szkoły, prawda? To się w głowie nie mieści. To oni są dobrzy i oni panu pozwolą na dziecko w takim wieku albo w innym wieku. Otóż no jest ta różnica, że my chcemy, żeby uważamy, że dzieci należą do rodziców. W ustroju niewolniczym dziecko należy do właściciela niewolników. I to właściciel niewolników decyduje, jak się ma odżywiać to dziecko, czy ma chodzić do szkoły, czego ma się uczyć. No właśnie tak, to jest właśnie ten ustrój niewolniczy. My chcemy zlikwidować ustrój niewolniczy. Nie zmienić pana, tylko ustrój niewolniczy zlikwidować.
Zawsze powinno być tak, że to rodzice decydują o swoich dzieciach i tym spuentujmy naszą rozmowę i akurat w tej kwestii absolutnie pana popieram, bo sam byłem zawsze przeciw temu, żeby moje dziecko skracało sobie dzieciństwo i szło do szkoły w wieku 5 lat, tym bardziej, że moja córka urodziła się 20 grudnia.
Ach, tak powinno być.
No więc
No tak, no. A inni wolą akurat odwrotnie. To jest ich sprawa, to jest ich dziecko. Dzieci są różne. Każde dziecko jest inne.
I nikt mi nie wytłumaczy, że minister oświaty bardziej kocha moje dziecko ode mnie, bo ten, kto kocha moje dziecko bardziej ode mnie, nazywa się pedofil.
No to jest bzdura, no to jest bzdura.
I ja się nie zgadzam, żeby pedofile decydowali o moich dzieciach. Nie?
Bardzo panu dziękuję za tą rozmowę i wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Trzymaliśmy się metr od siebie, wszyscy widzieli.
Oczywiście.